Mam trochę no... No wiesz, ja się trochę... Dla mnie to jest... No jakby jakiś psychol to robił. Te rzeczy.
To serio tak jest?
A weź tą czapkę.
Ale po co mam to brać?
Zdejmij. Czy coś tam jest pod tym? A skąd wiesz? Weź to. Co? Co? Co?
Coś słyszałam.
Ale skąd? Skąd słyszałaś? Z góry. Pokaż, czy coś tam jest w środku.
Drewno.
Drewno? Pokaż.
Znaczy no, taki...
A, to jest z tego. Ale ten misiek jest dziwny. No, dokładnie. No, ktoś tu zwrócił uwagę na czacie, że to jest mega czyste. Ta czapka i ten misiek.
No.
Idziemy najpierw na to piętro, czy wyżej?
Muszę sobie...
<gasps> Nie!
Jezu!
Ja pierdolę! Ja pierdolę, widzisz to, co ja? Widzisz, kurwa, to, co ja?
Chodźmy stąd, proszę. Szymon, proszę.
Ja pierdolę.
Proszę, nie zrobię takich, proszę. Jeszcze jakiś dywan jest czerwony. To...
Justyna! Spokojnie.
Nie spokojnie.
Ej, co tu się kurwa dzieje? Co tu się kurwa dzieje?
Co jest?
Co tu się dzieje?
No to się... Nie wiem.
I tam coś jeszcze jest.
Nie. Ej, to jest naprawdę... To jest creepy.
Ej. What the fuck is going on here? Co to jest?
A to w ogóle coś... To jest pewnie jakaś wszystko.
Nie, to jest, żeby to się nie ruszało, ale weź...
Nie, co? Ja tego nie będę dotykać.
Dotrzymaj moją latarkę. No świeć mi, Justyna, proszę cię!
No to potrzebuję balonu.
Ciężarek do baloników.
Szymon, co jest?
Ej, ale czemu to tu wszystko jest?
A skąd mogę wiedzieć?
Nie wiem, ja się boję, że ktoś tu na nas czeka. Ja się tego boję.
Ej, to było mocne. Serio.
Ale jeżeli to jest na drugim piętrze, na trzecim piętrze jest ten dywan.
A co ludzie piszą? Ja już się boję. Nie. A co ludzie piszą o tym baloniku?
Nie wiem, na razie, Justyna, ja jestem w ogóle nie jestem pewny, czy powinniśmy tu zostać.
Mi się wydaje, że...
Wyjść. Ja się boję.
Nie, to nie jest ustawione, nie jest ustawione.
Ej, co to? Ej, nie, Szymon, ja mam... Szymon.
Co? Co mówisz?
Ja mam sobie przeczucie.
Ja też.
Bo patrz, tutaj jest na każdym coś.
Co?
Jezu, nie,
Co? Co jest kurwa w oknie? Co jest w oknie?
Coś tam...
Ale ktoś czy coś, Justyna?
Nie wiem, tam się coś odbiło.
Ej, idziemy stąd?
Na chwilę, chodźmy drugiego...
Nie, nie możemy już teraz wyjść. Uspokój się.
Co się stało?
Justyna, dobra. Weźmy się w garść, weźmy się w garść.
Nie,
Weźmy się w garść na chwilę. Obserwujmy, obserwujmy. Dobra. Bądźmy cicho. Obserwujmy okna.
Tamto zobacz, jak na słońcu nie ma rzeczy.
Obserwujmy okna.
To się coś odbiło po prostu.
Chodźmy dalej tutaj. Ja się boję, że tu po prostu jakaś pułapka może być zastawiona.
No bo tu jest, no pokaż mi to.
Ej, ja się bałem, że te rzeczy zniknęły przez chwilę.
Które?
Dobra. Ej, nie wiem, czat, sorry, sorry, że jestem taki rozwalony, ale to jest...
To jest mocne.
Bądźmy cicho. Bądźmy cicho. Bądźmy cicho. Właśnie mi się ręka trzęsie. Ej, nawet jak ktoś to ustawiał, to czemu to tu zostawił?
Może ktoś tu robił też...
Ja bym to nawet wziął, żeby to wykorzystać potem, ale czemu?
Może ktoś tu robił urodziny.
Jak urodziny?
O.
Co to jest?
Nie wiem, co to.
Ja się teraz boję. Boję się teraz, że na każdym kroku coś tu będzie. Ej, patrz.
Kieliszek. Nie proszę.
Nie mogę. O kur... Znowu. Justyna, jak ty nie wiesz co, to ja nie wiem. Co ty teraz...
Dobra. Okej, już się trochę uspokoiłem, ale ja się boję, co będzie wyżej. Uff, zaraz będziemy musieli iść na kolejne piętro. O nie, zamknięte drzwi.
Jeszcze
Hannibal Lecter w środku, nie otwierać.
Nie.
Och. Nie, nie.
Jeśli będzie milion, to wtedy może.
Nie, na milion polubień ja otworzę te drzwi. Wcześniej ich nie otwieram. A jak zauważycie, to są dokładnie te same drzwi, gdzie był dywan.
O nie, tutaj?
Tak, bo jest ten kabel. I są te ślady, i jest ten kabel. To są te same drzwi. A teraz tu pisze Hannibal Lecter w środku nie otwierać. Ja się nawet boję iść za nie. Tu był. Tak jest napisane na tym. O kurwa! O kurwa! Ty jesteś pojebany. Ja tak czułem, że to wy. Ja tak kurwa czułem, że to wy. Czułem, że to wy. Ale nie myślałem, że wy kurwa na nas zastawicie pułapkę.
Balonik?
Ja pierdolę, dotknij, jak mi serce wali.
Udało się?
Napierdala. Kurwa, tak właśnie myślałem, że albo ktoś tutaj to ustawi, albo myślałem, że ktoś tu to ustawi, albo że to będziecie wy.
It's a prank, bro! No. Oni o niczym nie wiedzieli, widzowie.
Kurwa. Nic.
To nie było.
Nic, nic. To było w chuj podejrzane, że to były takie te, że to było takie świeże.
Ej, zostawiliście tamto też tutaj na środku?
No.
No właśnie.
Ale kurwa, ja jestem cały roztrzęsiony.
Zostawiliśmy. Widzę, widzę.
Bez kitu.
Ej, ale wy tak poszliście łatwo na to, gdzie macie jechać.
No.
Nie, w ogóle nie podejrzewaliście tego.
Nie, nie. Kurwa! Ja pierdolę! Kto tu jeszcze jest?
Nie ma nikogo!